Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w PKO Banku Polskim.
W ostatnich dniach złoty wykazuje się zaskakującą siłą, poruszając się przy tym szerokim przedziałem wahań. W ubiegły czwartek na ruch w kierunku 4,2750, czyli do najniższego poziomu euro-złotego od miesiąca, naszej walucie pozwoliły przede wszystkim zaskakująco dobre dane dotyczące gospodarki chińskiej, ale też publikacje krajowe potwierdzające oczekiwaną poprawę kondycji polskiej gospodarki w pierwszych miesiącach 2017 roku. Co ciekawe, widocznej sile złotego nawet nie przeszkodziły rosnące w tym samym czasie oczekiwania na marcową podwyżkę stóp w Stanach. Jednakże presja, pod jaką znalazły się waluty emerging market, przyczyniła się do odreagowania pod koniec zeszłego tygodnia, skutkując wzrostem euro-złotego w okolice 4,31-4,32. Niemniej na parze nie doszło do wyznaczenia nowych maksimów, co tylko świadczy o sile naszej waluty. Po jastrzębich komentarzach prezesów oddziału Fedu, w tym Roberta Kaplana, Johna Williamsa, znanego z ultragołębich poglądów, oraz Williama Dudleya, bliskiego sojusznika prezes FOMC, jak również samej prezes Janet Yellen, prawdopodobieństwo wzrostu stóp w Stanach implikowane z kontraktów futures na stopę funduszy federalnych w ostatnich dniach przewyższyło 90%. Kaplan powiedział m.in., że podwyżki stóp powinny nastąpić raczej prędzej niż później, tak aby Fed nie znalazł się poza krzywą terminową. W ocenie Williamsa podwyżka stóp procentowych leży na stole jak najbardziej poważnie. Z kolei Dudley przyznał, że kwestia podniesienia stóp procentowych staje się coraz bardziej nieodparta. Jeżeli jeszcze do tego Brainard, ultra gołębia członkini Fedu, wskazuje, że podwyżka stóp procentowych byłaby stosowna w krótkim czasie, co potwierdziła też prezes Janet Yellen, to oczekiwania rynku na ruch o 25 punktów bazowych 15 marca mają prawo być wysokie. Co ciekawe, po raz pierwszy zasugerowano też, że Fed nie musi czekać na szczegóły polityki fiskalnej nowej administracji waszyngtońskiej. Wystarczy mu bowiem wiedza, że będzie ona nakierowana na pobudzenie gospodarki. A taki kierunek prezydent Donald Trump nadal podtrzymuje. Mając więc na uwadze takie komentarze, siła złotego ma prawo zaskakiwać. Tymczasem w lutym indeks PMI dla chińskiego sektora przemysłu wzrósł do poziomu 51,7 punktów z 51 miesiąc wcześniej. Analitycy oczekiwali, że odczyt osiągnie wartość 50,8 punktów. Dzięki napływowi nowych zamówień wzrost produkcji państwa środka okazał się najszybszy od prawie 6 lat. To z kolei przełożyło się na zwiększenie aktywności zakupowej i ilości zapasów. Dane te zmniejszyły więc obawy rynku dotyczące kontynuacji hamowania dynamiki PKB i przełożyły się na poprawę rynkowego sentymentu.
Na rynku walutowym, jako najbardziej powiązane z chińską gospodarką, mocno zyskiwały waluty antypodów, ale niewiele mniej też te z rynków rozwijających się, w tym złoty. Tymczasem równie zadowalający okazał się też polski wskaźnik aktywności przemysłu, choć nie do końca sprostał on oczekiwaniom rynkowym. W ubiegłym miesiącu wskaźnik PMI wzrósł bowiem do poziomu 54,2 punktów wobec oczekiwanych 54,8, co oznacza, że nadal utrzymuje się on w strefie ekspansji oraz powyżej odczytów notowanych przez większą część ubiegłego roku. Lutowy poziom indeksu PMI oznacza, że warunki gospodarcze w Polsce ulegają dalszej poprawie nieprzerwanie od grudnia ubiegłego roku, wskazując na poprawiającą się aktywność w przemyśle, a wzrost subindeksu dla zatrudnienia potwierdza, że ożywienie na rynku pracy nadal trwa, co jest kluczowe z punktu widzenia dynamiki PKB. Tym samym wysoki poziom wskaźników PMI w pierwszych miesiącach roku, dla przypomnienia w styczniu PMI wyniósł 54,8 punkta, wpisuje się w serię innych dobrych sygnałów z gospodarki, wskazując na dalsze przyspieszenie wzrostu PKB Polski w pierwszym kwartale 2017 roku. Tymczasem w zeszłym tygodniu GUS potwierdził, że w czwartym kwartale 2016 roku polska gospodarka rozwijała się w tempie 1,7% kwartał do kwartału i 2,7% rok do roku. Dzięki ożywieniu na rynku pracy najważniejszym motorem wzrostu gospodarczego nadal pozostawała konsumpcja prywatna, która przyspieszyła z 3,9% w trzecim kwartale do 4,2%. Do dynamiki wzrostu PKB aż 1,4 punkta procentowego dołożyły też zapasy, których wzrost mógł być reakcją przedsiębiorstw na oczekiwaną poprawę aktywności gospodarki krajowej w 2017 roku. Warto też zauważyć, że w ostatnich 3 miesiącach ubiegłego roku doszło też do wyraźnego przyspieszenia dynamiki eksportu. W rezultacie dane kwartalne są najlepsze od wielu lat, choć nie zmieniają faktu, że rok 2016 upływał pod znakiem malejącej dynamiki PKB, za co głównie odpowiadało załamanie w inwestycjach, w tym przede wszystkim ograniczenie wydatków rządowych i samorządowych spowodowanych opóźnieniami w wydatkowaniu funduszy unijnych. A teraz przyjrzyjmy się wydarzeniom, którymi będą żyły rynki finansowe w najbliższych dniach. Dzisiaj przegląd makroekonomiczny zaczniemy od danych europejskich, gdzie w Niemczech pojawią się dane o zamówieniach w przemyśle, a w strefie euro finalne wyliczenia dotyczące PKB. O 14 NBP opublikuje zaś dane o rezerwach walutowych w lutym. W nocy podobny raport napłynie też z Chin, gdzie już w styczniu odnotowano spadek rezerw poniżej psychologicznego poziomu 3 bilionów dolarów. W środę poznamy dane o handlu zagranicznym państwa środka oraz o PKB Japonii. W Europie na pierwszy plan wysunie się dynamika produkcji przemysłowej w Niemczech. Tego dnia warto będzie zwrócić też uwagę na inflację CPI na Węgrzech i w Szwajcarii oraz dane z rynku pracy w Stanach według ADP.
Środa to także dzień, w którym Rada Polityki Pieniężnej zakończy decyzyjne posiedzenie. Jak zwykle decyzji Rady spodziewać możemy się około godziny 13, zaś konferencja prasowa z udziałem prezesa Adama Glapińskiego i dwóch innych członków rozpocznie się o 16. Czwartek również zaczniemy od publikacji z Chin, tym razem za sprawą komunikatów o inflacji CPI i PPI. W Europie w centrum uwagi znajdą się Czechy, gdzie dane o inflacji CPI mogą dać wskazówkę dotyczącą dalszych działań banku centralnego i obrony kursu korony. Kolejnym ważnym punktem czwartkowej sesji będzie decyzja Europejskiego Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych oraz zaplanowana chwilę po niej konferencja prasowa prezesa Mario Draghiego. Rynek nie spodziewa się, by Bank Centralny strefy euro dokonał jakichkolwiek zmian. Inwestorzy wypatrywać będą zaś nowych projekcji makroekonomicznych, a także samego komentarza Mario Draghiego, który jak zwykle może kilkoma zdaniami nakreślić perspektywę przyszłych działań banku i poruszyć kursem euro-dolara. Z kolei za oceanem analizować będziemy kolejne dane z rynku pracy. Poznamy m.in. raport Challengera oraz liczbę nowych wniosków o zasiłek dla bezrobotnych. Politycznym wydarzeniem dnia będzie zaś rozpoczęcie szczytu przywódców Unii Europejskiej. Będzie to ostatnie tego typu spotkanie przed wyborami parlamentarnymi w Holandii planowanymi na 15 marca, a jednym z jego rezultatów ma być podjęcie decyzji w sprawie stanowiska przewodniczącego Rady Europy. Z kolei piątek należeć będzie przede wszystkim do Stanów Zjednoczonych. Oczekiwany mocny rządowy raport NFP może bowiem przechylić szalę na rzecz marcowej podwyżki stóp przez Fed. W tym dniu nadejdą jeszcze dane z Niemiec o wymianie handlowej w styczniu, produkcji przemysłowej z Francji oraz sprzedaży detalicznej z Hiszpanii. Jak widać, zapowiada się więc ciekawy tydzień, który powinien przynieść umocnienie dolara do euro i osłabienie złotego względem tych obydwu walut. A tymczasem to już wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowałam. Dziękuję za uwagę, mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w PKO Banku Polskim.